Marcin, wygrywając z Cracovią udowodniliście, że potraficie grać z tą ścisłą czołówką.
No tak, no myślę, że to kolejny mecz, w którym udowadniamy, że potrafimy grać z czołówką, zresztą z każdą drużyną w pierwszej lidze. Cieszymy się niezmiernie z tego zwycięstwa. Założenie było takie, żeby powalczyć właśnie o te 3 punkty. Wiedzieliśmy, że Cracovia jest silnym zespołem, która bardzo dobrze gra piłką, dobrze nią operuje, ale udało strzelić się dwie bramki i zwycięstwo i 3 punkty zaliczone jest na nasze konto, także cieszymy się z tego przede wszystkim.
Szczególnie w pierwszej połowie prezentowaliście defensywną taktykę, ale Cracovia nie umiała sobie z tym poradzić.
To znaczy, no, założenie było takie, żeby grać ciasno, blisko siebie, dać troszeczkę Cracovii pograć piłką. Myślę, że to oni zmęczyli się bardziej od nas, ponieważ my graliśmy, tak jak powiedziałem, blisko siebie, nie musieliśmy aż tyle biegać, oni musieli niestety operować tą piłką i biegać również mimo. Myślę, że to dla niektórych kibiców mogłoby się wydawać, że gra piłką jest mniej męcząca, ale to czasami jest odwrotnie. W drugiej połowie troszeczkę przejęliśmy inicjatywę, gdzie też zdobywając bramkę Cracovia musiała się odkryć. Jakby ta druga bramka już myślę, że zadecydowała o tym, że z Cracovii troszeczkę zeszło powietrze i no i było im ciężko. My graliśmy mądrze, dobrze taktycznie i piłkarsko i myślę, że w drugiej połowie już to dużo lepiej wyglądało i byliśmy zespołem lepszym.
29 punktów na koncie i co dalej?
Co dalej? No, Łęczna. <laughs> Jedziemy na pewno z myślą o wygraniu tego meczu, bo tak jak przed każdym meczem myślimy o tym, żeby dać siebie wszystko i wygrać ten najbliższy mecz i powalczyć o te trzy punkty. Także inaczej nie będzie teraz. Na pewno będzie ten mecz dla nas ciężki, ale Ale mówię, no to boisko zweryfikuje i będziemy chcieli zakończyć tą rundę zdobyczą punktową.
Spotkanie z Cracovią zostało rozegrane bez udziału kibiców. Chyba przygnębiająca atmosfera.
No na pewno, no to jest akurat no taka atmosfera była troszeczkę, można powiedzieć, jak na sparingu czasami, nawet no, na sparingach są kibice i to inaczej też się gra, także z kibicami byłoby troszeczkę tej atmosfery na pewno więcej tej pozytywnej atmosfery, bo i kibice, myślę, byliby zadowoleni i ten doping też niósłby nas do przodu. Także myślę, że takie spotkania, no szkoda, że odbywają się bez udziału publiczności, no bo wiadomo, gramy dla kibiców i te mecze są dla nich i myślę, że już więcej takiej sytuacji nie będzie.
Piotrek, mecz na szczycie pierwszej ligi dla GKS-u Tychy.
No tak, myślę, że gra dzisiaj nie była może taka widowiskowa i dla oka, ale skuteczna. I z tego się cieszymy, bo zdobyliśmy 3 punkty i walką, ambicją dzisiaj pokazaliśmy, że jesteśmy zespołem, który umie przyjąć ciosy, ale nie do końca i oddać dwoma bramkami, także myślę, że w końcówce jeszcze mogliśmy pokusić się o następne bramki, ale mówię, najważniejsze 3 punkty, fajnie, że wygraliśmy. Pniemy się w górę tabeli, także cieszymy się z tego bardzo.
Dzisiaj było dużo fauli, a ty miałeś też dużo pretensji do sędziego.
Ja myślę, że na pewno na początku troszeczkę chciał sobie ustawić ten mecz, tylko nie mógł, nie wiedział może jak i najpierw Cracovię wykartkował, później się przerzuciło na nas, ale myślę, że nie ma. Zawsze trzeba rozmawiać z sędzią, bo jeśli się nie będzie rozmawiało, to wiadomo, czasami to wpływa dobrze, czasami źle, ale myślę, że sędzia dzisiaj dobrze sędziował, myślę, że drugą połowę pozwalał grać, także mu jakieś faule, które były takie ostre, chociaż mecz był przyjaźni, to rozdawał te kartki żółte, ale to już mówię, było takie już na pograniczu naprawdę ostrej gry.
Piotrek, stałe fragmenty gry GKS-u dzisiaj okazały się zabójcze dla Cracovii.
No myślę, że tak, siedziało mi w tygodniu, także te wrzutki, zmieniłem buty, te, które strzelały ostatnio wcześniej i asystowały. Jeszcze przed meczem Folcukowi powiedziałem, że tego szukają. No i stało się tak, także cieszę się, że wróciłem do starych, dobrych bucików i dzisiaj 2 asysty. Cieszę się z tego, że wygraliśmy, a mówię, satysfakcja jest z tego, że strzela Folcuś, rośnie 7 bramek, także myślę, że będzie gonił tam liderów z przodu.
Piotrek, cenne zwycięstwo, ale bez udziału publiczności.
No, już o tym to nie ma co rozmawiać, szkoda, bo mówię, uciekły nam derby z ŁKS-em, uciekły nam derby praktycznie przyjaźni, mecze z Cracovią, także mówię, no szkoda, bo dzisiaj byłoby naprawdę nie tak jak na festynie, pikniku, jako sparring graliśmy dzisiaj z Cracovią, tylko myślę, że jakby był ten 12. zawodnik dla nich i dla nas, jeszcze by był na pewno ciekawszy mecz i wzbudziłby więcej emocji, chociaż mówię, no ci, co oglądali ten mecz w telewizji, to na pewno nie było tego odczucia, bo ogląda się mecz inaczej na żywo, a inaczej w telewizji.
Mimo tej otoczki pozytywny nastrojach żegnamy się z Jaworznem.
No na pewno, ja myślę, że nie przegraliśmy, praktycznie tutaj przegraliśmy jeden mecz, także mówię, no szkoda tych remisów, ale mówię, piłka daje, piłka oddaje, także myślę, że z tego jesteśmy bardzo zadowoleni. Wszyscy nas skazywali na straty, a jednak my powolutku, małą łyżeczką zbieraliśmy te punkty. Mamy ich 29, także myślę, że zrobimy jeszcze nie jedną niespodziankę. Mam nadzieję, że na Łęcznej też pokusimy się o punkty i zakończymy to tak, jak przystało na GKS Tychy zwycięstwo.